Wady i zalety rynien aluminiowych. Skuteczne odprowadzanie wody to jeden z kluczowych problemów, jakie muszą rozwiązać projektanci domów jednorodzinnych oraz obiektów o charakterze użytkowym. W dzisiejszym materiale omawiamy wady i zalety rynien aluminiowych. Zapraszamy do materiału. Dobór odpowiedniego orynnowania sprawia, że system rynnowy służy właścicielowi budynku przez dziesiątki lat bez konieczności wymiany na nowy. Dobrej jakości rynny stalowe potrafią przetrwać gradobicie i szereg zmiennych zjawisk pogodowych. Są odporne na uszkodzenia mechaniczne i rozwój korozji powierzchniowej. W dzisiejszym materiale odpowiemy na pytanie, co wybrać, rynny aluminiowe czy też stalowe oraz jakie są plusy i minusy wyboru orynnowania wykonanego z aluminium. Jakie są wady i zalety rynien aluminiowych? Na wstępie odpowiemy na pytanie, jakie są zalety i wady rynien aluminiowych. Na jakie minusy wyboru rynien z aluminium należy zwrócić szczególną uwagę? Ograniczona dostępność elementów z aluminium do rozbudowy systemu orynnowania. Na przykład uchwyty rynny wykonane są z blachy lakierowanej. Mały wybór producentów i wzorów rynny aluminiowej na rynku. Mniejsza odporność na uszkodzenia mechaniczne. Do zalet rynien aluminiowych można zaliczyć dużą trwałość oraz wysoką odporność na zjawisko korozji powierzchniowej. Ile kosztuje rynna aluminiowa? Wielu inwestorów zastanawia się, ile kosztuje rynna aluminiowa. Tego rodzaju systemy rynnowe w przypadku domów jednorodzinnych o standardowych wymiarach dachu kosztują zwykle o około trzydzieści procent drożej. Decydując się na wybór jednego z rozwiązań, warto zatem rozważyć aspekty jakościowe, jak i budżetowe, a następnie wybrać najkorzystniejsze dla naszego portfela. Rynny aluminiowe czy stalowe, co wybrać? Niejednokrotnie można spotkać się z pytaniem, co wybrać, rynny aluminiowe czy też rynny stalowe. Odpowiedź nie jest jednoznaczna. Jeżeli zależy nam na dużej trwałości przy uwzględnieniu wyższej ceny, to orynnowanie z aluminium zapewni wieloletnią żywotność. Jednocześnie rynny stalowe zapewniają dobrą odporność na duże obciążenie w postaci śniegu czy też lodu, są tańsze i nie są podatne na uszkodzenia o charakterze mechanicznym i zmienne warunki atmosferyczne oraz również posiadają długą, bo trzydziestoletnią gwarancję. Niezawodne rynny w ofercie Blachodach. Jeżeli szukasz zaufanego dostawcy orynnowania, to wybierz niezawodne rynny stalowe dostępne w ofercie Blachodach. Nasi profesjonalni doradcy handlowi pomogą Ci w doborze systemu rynnowego dopasowanego do Twoich indywidualnych potrzeb. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli Ci się podobało, to zostaw nam suba. Zapraszam również na naszą stronę blachodach kropka p l, gdzie będziesz mógł poznać pełną ofertę naszej firmy i do zobaczenia w następnym odcinku.